Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej części Electric Cave. Jest to część druga, tutaj pewnie tego nie skończę, ponieważ będę nagrywał tylko dwadzieścia minutek. Sorry, że nie dłużej, misiaki, ale niestety pff, mogę tylko nagrywać dwadzieścia minutek, jeżeli chcę się wyrobić z czasem, tak żeby wam wszystko ładnie tutaj uploadnąć. I więc tak, sprawy organizacyjne. Zanim to zacznę przechodzić, takim szybkim słowotokiem tutaj powiem, że chciałem wam bardzo podziękować za te wszystkie lajki pod ostatnim filmem, dzięki czemu trafiliśmy na stronę główną, nawet na pierwsze miejsce. No i no, to było naprawdę fajne. Dziękuję wam za to, mam nadzieję, że może z tym odcinkiem też by się tak udało. E, ale dobra, tak, e, jeżeli Emerald Block e, odbierze moc, to da teraz e, moc dispenserowi, który tutaj coś wyrzuci. Okej, zobaczymy. Tyk, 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 tyk. Jej. Wyrzuciło siodło. Okej. Zatem będziemy musieli się teraz bawić troszeczkę też z dispenserami. Tutaj mamy mieczyk z redstone'a. No i ogólnie parę osób mi... O, tutaj będzie winda. Um, parę osób mi zarzucało, że Mandziu, jak ty możesz tak nie ogarniać redstone'a i ja, ja wam mówię tak, że a ja sam nie wiem, <laughs> szczerze mówiąc, że ja sam nie wiem i nie mam pojęcia, jak ja mam to zrobić troszeczkę. Więc tak. Au. That's unfortunate. Co ja mam zrobić w takim przypadku? Hmm. I fucked this up. Czy jest drugi w tym dispenserze? Mam nadzieję, że jest. Jeżeli nie, no to au. To zam... Jest! Okej, na szczęście pomyśleli, że Mandzio jest debilem <laughs> i zrobili na wszelki wypadek wersję, wersję awaryjną. Tak, wyrzućmy tutaj przedmioty niepotrzebne. Nie zbieraj tego, nie zbieraj tego. Dobra, nie zebrałem tego. I lecimy dalej. Ogólnie ta mapka jest bardzo ciekawa. Postaram się poszukać więcej takich mapek, bo widzę, że wam się właśnie one takie podobają. I widzę, że tutaj wracamy standardowo do gliny. Mamy jeden repeater, niedobrze. Zapowiada się, że będę nie ogarniał. Okej. I zaraz, zaraz, zaraz. Tutaj mamy źródło naszej mocy. Więc oczywistym, oczywistością jest, że chcemy zrobić najpierw to. To nam dawało energię tutaj. Dobrze ja patrzę? Dobrze ja patrzę. Czyli robimy to tak. O, teraz mamy energię tutaj i to wystarczy zrobić o tak nie do końca. <laughs> Czekaj, to jak to już wyrzuciło, to przecież to już stąd ja mogę sobie zabrać, tak? Dobrze patrzę? Tak, mogę sobie stąd zabrać i tutaj już na spokojnie. O. Gdzie mi się otworzyło? Otworzyło mi się tutaj i pochodnie rozwaliło. No niestety, nic na to nie poradzę. Mam tu jedno złoto i nie mam pojęcia, do czego ono mi się przyda, to złoto. Bo jeżeli mam zbierać jakieś tutaj złoto jako dodatkowe punkty, no to ja z moimi punktami stoję bardzo słabo. Okej, kolejny pokój Redstone'a będziemy mieć około dwadzieścia jeden repeater. Ogólnie te pokoje później... Nie, będziemy mieć piętnaście, czternaście. Później ludzie pisaliście, że są troszeczkę trudniejsze. U, tutaj jest water, okej, będę wiedział. Tutaj mam przycisk.
O, co to jest? Sekundkę, sekundkę. Tutaj mam bookshelf. Co robiły bookshelfy? Ja już nie pamiętam. Nie grałem w to jeden dzień i nie pamiętam. To chyba coś przesuwały. Tak, to były... A, to była zabawa z pistonami, z bookshelfami. A tutaj mogę wypuszczać wodę i ona musi gdzieś dotrzeć. Okej, jak to leci? To spada tutaj. To się tutaj zacina. Okej, czyli przydałoby się... Ciebie na razie zabieram stąd. Przydałoby się to doprowadzić, czy mi się uda do tego i zobaczyć, co to robi. Hmm, nie, nie udało się. Spróbujmy troszeczkę inaczej. Nie wiem, jak ja co wtedy zrobiłem, że wtedy mi się udało zaoszczędzić trochę tej energii. Teraz mi się jakoś nie udaje. Znowu mi się nie udaje. Nie wiem, jak ja, jak ja to wtedy robię, że zaoszczędzam tą energię. Teraz jakoś nie mogę. Teraz magicznie to wezmę o tak i będzie idealnie. Proszę, proszę, proszę. O fuck! Nie jest idealnie. Brakuje mi jednego klocka. A jak zrobię o tak? Ta! Tak też jest spoko, okej. Chociaż czy to mi w ogóle jakkolwiek pomoże? To w zasadzie zabieram jeszcze jeden i to mi absolutnie w niczym nie pomogło. O, okej. Chyba że to zrobię po prostu tak. Uwaga, Mandzio znowu nie ogarnia redstone'a. Ale to nie jest chyba nic nowego. Chyba się już większość z was przyzwyczaiła, że Mandzio nie ogarnia tego redstone'a. Brakuje mi jednego. Jednego mi brakuje. Naprawdę. For God's sake. Tylko jeden klocek. Dobra. Może do tego po prostu nie muszę doprowadzić energii. To by dużo tłumaczyło w takim wypadku. I teraz ciśniemy wodę. Co się teraz stanie? Woda leci tu, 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 tu. Teraz leci tam dalej. O, popatrzcie. Spływa o tutaj, tutaj na dół i... O, to było rozwiązanie. Okej, czyli w ogóle tego nie potrzebowaliśmy. Spoko. Dobra, przechodzimy tutaj. E, mamy wózeczek, mamy też... No, więcej wózeczków, ale mi się chyba przyda tylko jeden. Pyk. I jedziemy dalej. Czyżby to był koniec e, sekcji drugiej, że tak powiem? Jeżeli tak, to zaraz przejdziemy do sekcji trzeciej. Ale jest fajny dźwięk teraz tych wózków prowadzi jeden cztery kropka pięć. Chyba teraz mamy jeden kropka cztery kropka pięć. Nie wiem, zobaczycie w tytule filmiku, jeżeli sami też nie wiecie. Teraz się jakoś dźwięk zaczął dziwnie bugować, zaczynam się powoli bać. Au, o, nie walnęło mnie. Ne, jednak mnie walnęło. Dobra. siedem redstone'a, dziękuję bardzo i... Ta. That was obvious. Dziękuję, na dół, hop. I ciśniemy po kolejnej. Nie, ja nie chcę tego gravelu. Kiedy się to nauczę, że ja nie potrzebuję tego gravelu. I byliśmy...
La, la, la. Ja tam nie chcę. Nie byliśmy, czekajcie, tam jest redstone, tam byliśmy. Czyli nie byliśmy prawdopodobnie tutaj, tak. Tutaj jest diamentowy bloczek, wygląda on strasznie i przerażająco, ale zobaczymy zaraz, do czego służy. Więc tak. George, George, George. Do czego służy dia- diamentowy? E, otrzymuje... Turururu. Tu, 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 tu. Jeżeli dostanie trochę siły, to zrobi coś z redstone'em. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, co zrobi. Chyba wyrzuci trochę, o to chodziło. Tak? Czy nie? O co, o co chodziło z tym? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Co ja zrobiłem? A, chyba... Ta, dostałem jeden klocek redstone'a, tylko po prostu tego nie zauważyłem. A, to wszystko tłumaczy. Okej. O, gdzie my teraz jesteśmy? A! O Boże, wpadłem w coś. Nie wiem, co to jest za klocek, ale się go boję. Dobra, zobaczymy, czy to też zadziała tutaj. Powinno. A gdzie mamy nasze źródło energii? Tutaj jest. Zapraszam tutaj. A, zapraszam tutaj. Tak, daje mi to trzy kolejne. O, a to musimy po prostu walnąć. Tak, tego już nie potrzebujemy praktycznie, bo już dostaliśmy te trzy. Nie wiem, to są command bloki, to jest już naprawdę zaawansowana technologia. No ale jeszcze ją troszeczkę ogarniam. Okej. Jest dużo zbierania. Wyjście. Ja wiem, że to ładnie wygląda, jeżeli zrobimy sobie tak na skrzynce, tak ładnie sobie ustawimy redstone, no ale to jest bardziej wkurzające, aniżeli, że ładnie wygląda, naprawdę. Okej, tutaj jest już prościutkie. Ile dostanę? Trzy, dziękuję. A zabieramy z tego, zabieramy, zabieramy. I gdzie musimy to doprowadzić? Do bookshelfa. Okej. I powinno wystarczyć. Gdzie mi się otworzyło? A, tutaj. Okej, lecimy dalej. Myślałem, że te levele będą teraz troszeczkę trudniejsze, ale obecnie cisnę jakoś. Może nawet trójeczkę ukończymy przed, tak, jeszcze dwanaście minut, chociaż nie wiem. Eh, można walnąć przecież trochę dłużej. Nikt się nie obrazi chyba. A tak, tak trzeba, bo inaczej to nie zadziała. Mhm. czternaście i musimy doprowadzić do bookshelfu teraz, dobra. Więc to zabieram i będę to prowadził tak. Co mi dawało ten glowstone? Glowstone chyba przechowywał energię. Tak, glowstone przechowywał energię, stąd możemy ją zabrać, oddawać mi to. Ja nic nie pamiętam. To źle o mnie świadczy, że wszystko zapomniałem. I powinno być spoko. No poważnie, nie wystarcza. I jest spoko. Raz, dwa. Okej. Hałas u mnie za oknem. Och nie, tajemniczy hałas o godzinie dwudziestej pierwszej. Oho. pięć redstone'a tylko teraz. Coraz mniej nam go dają. Powoli zaczynają go ograniczać. Jeszcze zaraz będzie na kartki. Ale gdzie mam jakąś książkę? Bo tutaj jest trapwire. Ja się boję trapwire. Ale tu dobra. Robimy tak. Co się stało?
Pyp, pyp. Okej, już wiem. Robimy tak? Dziękuję. Się otworzyło tutaj. Ciśniemy dalej. Aha, tutaj mamy dwa złota. Okej, to już wiem, że wstajemy na trapwire i się dzieje to, co powinno się stanąć i ja bym sobie zamknął okno. Słuchajcie, robimy cięcie krótkie. I nagle zapadła niesamowita cisza wokół, już nie ma tych hałasów, sorry za to. Malutkie moje nieprzygotowanie z mojej strony, ale jakoś to przeżyjecie. Chyba, mam nadzieję. Hmm. Chyba to nie tak. Chyba to najpierw, słuchajcie, po prostu ciśniemy o tak. A jak pociśniemy to tak, będziemy mogli myśleć o czymś innym. Poproszę rec... Okej. Więc gdzie mam sobie to postawić? Słuchajcie, bo mam tylko jeden taki klocek. Nie chcę tego spieprzyć. Zaraz zobaczymy, gdzie mi czego brakuje. Więc ciśniemy to tak, tak, tak i gdzie mi czego brakuje? Mam tylko je dwa. O! Jeżeli mam tylko dwa takie, gdzie ja mam to postawić? Wiecie co? Myślę, że te niebieskie są tutaj dla podpuchy. I... Nie, one nie... Ho, ho, ho. One nie są dla podpuchy. Oho. Houston, we got a problem. Mamy problem, Houston. Jakbym to zrobił? Mam tylko dwa. To tak nie może być. Tak też nie może być. Brakuje mi jednego. I to widać, że brakuje mi jednego. Co tutaj mo- mogę zrobić? Czy tutaj mogę jakoś skrócić tą drogę, dodając jakiś klocek? Nie, tutaj będzie mi się musiało otworzyć i Mandzio ma zwiechę intelektualną. How the fuck I'm supposed to do this? Jak ja mam to zrobić? Niby brakuje mi jednego repeatera, naprawdę. Czekajcie, jeszcze raz. Czy na pewno ja nic nie dostaję oprócz tego? Może jakaś podpowiedź? Nie, nie ma nic. Zaraz się skończy na tym, że Mandzio tutaj sobie usiądzie na dziesięć piętnaście minutek i będzie musiał to ogarnąć. O co chodzi? I co, daliście mi coś? Nie. Co się dzieje, jeżeli ja tutaj wstaję? Coś się tam dzieje. Ja to słyszę. No dobra, nie wiem, coś te pistony kombinują. Jakbym to walnął o tak. Hmm. Też by nie przeszło. W zasadzie w takim wypadku. Jakbym to walnął o tak, to jest tak normalnie. Tego już bardziej się skrócić nie da, to jest najkrócej jak się da. I zostaje mi tylko dwa. Oho. W przypadku, kiedy walnąłbym to tutaj, to bym to spieprzył kompletnie. Słuchajcie, nie mam bladego pojęcia. Hmm. Co ja tutaj mam zrobić? I tak, i tak jest niedobrze. Muszę do tego... Muszę do kleja to poprowadzić. Jak ja to powinienem mu zrobić? I tak jest źle, i tak jest niedobrze. Jeżeli walnę tutaj ten klocek... Nie wiem, co to nawet jest za klocek, szczerze mówiąc. Myślę, wydaje mi się, że to jest półbloczek po prostu. Czy ja nie powinienem dosyć repeatera stąd?
Nie wiem. Wiecie co? Ja to sprawdzę, jak to zrobić. Nie mam bladego pojęcia. Nie mam żadnego pomysłu na rozwiązanie. Wracamy za sekundę. Okej, jestem z powrotem. Sprawdziłem na filmiku i to powinien być repeater. Tak, i to jest repeater, to była po prostu zbugowana ikonka. I to w zasadzie rozwiązuje mój cały problem, ponieważ proszę bardzo, mamy otworzone wejście. Czyli ja nie jestem tutaj debilem, tylko po prostu była zbugowana ikonka. To wszystko tłumaczy. Oho, okej, jesteśmy dalej i co my tutaj dostaniemy, jeżeli ja to zrobię? Co, co, co? Tutaj się coś działo, okej, a tutaj? To jest ogólnie energia, ta? Czekajcie. Okej, dziękuję za energię. I what I'm supposed to do now? O! Interesting. Czy nietoperz na tym siadł? Tak, chyba nietoperz wtedy na tym siadł po prostu. Albo się to jakoś zbugowało. E, Okej. Zatem to było całkiem proste. Nie, nie oglądałem nic. Ja, jeżeli chcecie, ja wam wyślę link do tego przejścia. Później nic już nie oglądałem. Sprawdziłem, czy dostał repeater, czy też nie tylko i nic więcej. O to was zapewniam. No i tutaj się zaczynają już większe puzzle. I wreszcie mam normalnie, wreszcie normalnie dostałem redstone. Zatem tak. Na samym początku, ja chcę do diamentu, dostanę więcej tego redstone'u. Więc tak, tutaj dajmy na przykład whatever. Tutaj możemy dać, bo ja chcę tylko więcej redstone'u. O kurde, dostałem tego dużo. No i okej, jak teraz to muszę zrobić? Zatem tak, żeby oszczędzić jak najbardziej na redstone, nie marnujmy go. Cisnę to tak po prostu. A tutaj do, mam energię, teraz mam tutaj, okej. I teraz tak. Możemy stąd zabrać nasz redstone. Nie wiem, ile będę go potrzebował. Oni pewnie dali go w nadmiarze just in case. No ale zobaczymy. I teraz robię to tak. Nie mam pojęcia, co mi to zmieniło, szczerze mówiąc. Okej, widzę już. I to muszę tak zostawić, bo teraz ciągnę stąd energię w ten sposób. I cisnę do tego kolejnego tutaj. Czy to mi się zaraz skończy, czy idealnie będzie? Nie, skończyło mi się w tym miejscu. Ok. I w tym momencie co mi to zmienia? Sekundę. Tam się coś dzieje. Ok, widzę. E, tutaj w skrzynce już nic nie mam, sprawdzałem ją. Tutaj już wszystko zrobiłem. Teraz się coś o tutaj stało chyba. E, to, to, powered by the bookshelf, ok. Czyli gdzie? Że tutaj gdzieś, czy że tutaj? Gdzie to ma być? Nie, nie rozumiem troszeczkę tego. A zaraz zobaczymy to, bo tutaj widzę, że tutaj też był bookshelf gdzieś. Czy chyba, że ja jestem ślepy po prostu. A, czekajcie, zniszczę to i zobaczę, co się tam dzieje po prostu. Co się teraz tutaj dzieje? Powered by bookshelf. A, bo teraz możemy to... O!
Taka magia. Ale ja nie mam... A nie, mam siedem repeaterów. A, okej, rozumiem. To wszystko tłumaczy. Zatem teraz ciśniemy to w ten sposób. A, czy tak, tutaj jest jeszcze energia, tutaj jest jeszcze... Tutaj już nie ma. Ok, czyli w tym miejscu ten repeater i ciśniemy dalej, że tak powiem. Dobra, ta mapka zaczyna się robić coraz przyjemniejsza, troszeczkę również trudniejsza, ale to bardzo dobrze, lubię takie. I w tym miejscu musimy cisnąć to po prostu w ten sposób. Gdzie to zgasło, to w zasadzie to o, w tym miejscu zgasło idealnie. Bodajże to piętnaście kratek jest, o ile ja dobrze pamiętam, ale mogę się mylić i ta, starczy nam na spokojnie. I chyba ponownie zgasło. Zgasło wcześniej. Gdzie zgasło? Zgasło w tym miejscu. Nawet wcześniej muszę dać. O, te, teraz będzie dobrze. Nie, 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 bo teraz zrobiłem jakieś zatrzymanie sygnału, czego ja już w ogóle nie ogarniam. I uwaga, uwaga. Jeszcze tutaj musimy to zrobić. Ok. Czyli to była pierwsza część, a teraz druga. Ok, czyli po prostu tutaj ja to zrobię. Gdzie się kończy sygnał? Tutaj jeszcze troszeczkę tak ledwo, ledwo już migocze, ale jeszcze daję radę. I potrzebuję to doprowadzić. Ok, z tej strony może ja sobie zacznę, będzie mi troszeczkę prościej. Potrzebuję to doprowadzić w ten sposób jakoś. Czy mi się to uda na jednym repeaterze? Ja szczerze wątpię. I ja tak, już tutaj źle polazłem w ogóle. Czyli nie, uda mi się na dwóch. Pewnie mi się uda. Zobaczę, czy mi redstone'a starczy. To też jest bardzo dobre pytanie. I się zastanawiam, czy ja tego nie powinienem po prostu zrobić w ten sposób. O, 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 tak. I tutaj nie ma dojścia, czyli to musi być o taki. Zabrakło mi redstone'u. Czyli tutaj muszę to doprowadzić inaczej. Tutaj przerywam, przerywam. I z tej strony w jaki sposób muszę to doprowadzić? Oto jest pytanie moje na dziś. Jak ja mam to doprowadzić? Może po prostu o tak. Tylko tutaj ten repeater. I mi zabraknie i tak czy siak tego redstone'a. To jest niedobre. Hmm. Mogę gdzieś skrócić na pewno tą trasę, ale gdzie? Tam musi to pozostać, ponieważ to mi otwiera przejście do tamtego. To mo- mogę gdzieś to skrócić, raczej wątpię. To mi daje możliwość przejścia tutaj. Tego też również potrzebuję. A tutaj nigdzie tego nie mogę skrócić i... Cholera jasna, gdzieś to powinienem móc skrócić, a nie mogę. Czy powinno to niby działa, ale tak miga i gaśnie. O, mam jeszcze jeden repeater, dobra. Czyli Magic? Czy się udało zmagicować to, że tak powiem? Dobra, czyli to jest wszystko już dobrze. Nie, to jest idealnie wszystko. Tylko to muszę... Ach, Boże, zabiję mojego psa, zobaczycie. Kiedyś nie będziecie już go słyszeć. <laughs> Dobra, czyli tutaj cisnę tak. Czyli dobra, mniej więcej ścieżkę już zrobiłem. Tylko trzeba jeszcze zobaczyć, w którym miejscu to dokładnie tak gaśnie, bo to musi być idealnie wszystko tutaj, jak teraz już zauważyłem. I tutaj odnawiamy to. Cały czas za każdym razem dostajemy troszeczkę tego redstone'a, jakby nie patrzeć, zatem trochę wychodzimy tak jakby na plus. W zasadzie nie, bo to musi być idealnie, bo inaczej ten... Chociaż powinno być spoko. Jeszcze troszeczkę to przesuniemy, tak żeby na pewno dotarła energia. Ta, ma, ta plansza obecnie jest chyba najdłuższą z tych wszystkich. Chyba tak. I wystarczy to tylko walnąć o tak. And it goes like this. Ty, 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 ty. Będą prawa autorskie, nie mogę. O, to już było trudniejsze. Nie wiem, ile mi to czasu. To chyba bardziej mi to z tym repeaterem, którego nie wiedziałem, że to repeater zajęło mi więcej czasu, ale to też udało mi się zrobić. I czy będzie jeszcze coś z tej... z tego fragmentu, że tak powiem? Czy już kończymy na tym? Uwaga, jep. Uwaga, uwaga. Gdzie my jesteśmy? Czyżby to było nasze oczywiste miejsce przeznaczenia? Uwaga, uwaga. Tak, to jest nasze oczywiste miejsce przeznaczenia. Zatem słuchajcie, moje misiaki ukochane. Jednak zrobimy tą mapkę w trzech sobie częściach, bo widzę, że wam się spodobała. Jeżeli znajdę więcej takich, to oczywiście je nakręcę. A na chwilę obecną, czyli dzisiaj ja się z wami żegnam, a w następnym odcinku, czyli zapewne za jakieś dwa dni czy coś w tym stylu, tutaj zwiedzimy ten ostatni pokój, gdzie są już tutaj bloczki żelazne i tak dalej, straszne rzeczy. Zatem ja się z wami żegnam, do zobaczenia, do usłyszenia. Jak oglądaliście mnie po raz pierwszy, to zostawcie subskrypcję, jeżeli wam się spodobało. No, a dla stałych już tutaj bywalców zachęcam do pozostawienia kciuka pod góry, pod góry, <laughs> do góry pod filmem. Zatem do zobaczenia, do usłyszenia, telefon, cześć.